Mikołaju, Mikołaju, czy już sobie pomyślałeś?
Wiesz co, panie drogi, ja jeszcze sobie wymyśliłem coś takiego, bo tam dziecko z tyłu mnie zapytało, jak to jest możliwe, że Mikołaj jest jeden i w ciągu jednej nocy potrafi wszystkim dzieciom na całym świecie prezenty rozdać.
No właśnie, wiesz, o czym ja marzyłem? Żeby zrobić żółwika z Mikołajem.
Tak? Mogę?
Takie na dwudziesty pierwszy wiek.
A, o, no właśnie.
<laughs> Ja się, żółwika z Mikołajem. Czy ktoś zrobił mi zdjęcie? Proszę mi przesłać. Kocham was, pa!
A ten żółwik, o którym on mówił, że to takie nowoczesne, i to jest odpowiedź na to pytanie, to technika zaawansowana sprawia, że wszystkie prezenty mogą być dostarczone w ciągu jednego wieczoru wszystkim dzieciom. Ale o tym na przykład powie Ar Artur. Artur, gdzieś ty? Przepraszam was. Artur! Był taki łobuz mały.
O, już lecę, lecę, tatku, lecę, tatku, zobacz, tatku, zobacz.
Gdzie jesteś, Artur? Jak zwykle te listy, tylko i listy w głowie.
Zobacz, jak dużo dzieci listów napisały. Wszystkie listy są do ciebie. Strasznie dużo. Zobacz, o jak jestem. Strasznie, zobacz, ja muszę to pozbierać.
O, ho, ho, ho.
Ja nie mogę, no wszystkie listy są do ciebie. O, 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 ale kogo ja widzę?
Święty Mikołaj.
O! O, wszystkie dzieci, wszystkie dzieci są tutaj.
Tak, a co ty myślałeś?
Ha! O, świetnie. Cześć, jestem Artur.
Pomachajcie Arturowi!
Cześć. Kto widział Artura? Kto widział Artura w kinach, to ręka do góry. Artur w tym roku uratował gwiazdkę. Tak, to ja uratowałem gwiazdkę. Jeżeli ktoś oglądał Artura, to słuchajcie, tutaj z boku sceny zapraszam was do konkursu. Szybko na tą stronę. Rodzina, na przykład yy, tata, mama i dziecko. Z tej strony zapraszamy do konkursu. Tam są moi pomocnicy i za chwilę was zaproszą tutaj na scenę. Niech tutaj przyprowadzą nam dwie rodziny do konkursu. Mamy świetny konkurs, w którym oczywiście są nagrody. Ale ja wam trochę powiem o tym właśnie, że to dzięki właśnie tej super technologii, tak, technologii na biegunie północnym, wszystko jest możliwe. I możliwe jest, że w ciągu jednej nocy Mikołaj daje dzieciom prezenty. Ha! I my też mamy dla was prezenty.
Oho, tak, tak.
Właśnie, mam trochę prezentów dla dzieci, tylko potrzebuję. Dzieci także zapraszam. Z boku tam jest wejście na scenę i tutaj chodźcie do konkursu. Szybciutko, mamy dla was mnóstwo prezentów.
A, a, ja, a ja mogę w konkursie też wystąpić?
O, o.
Bo ja chętnie bym coś zrobił fajnego.
No.
Jestem troszeczkę stary, co prawda? No, ale mogę jeszcze co nieco.
Czy nie?
No, no, no właśnie, Mikołaju, bo ja tak się zastanawiam, ile ty właściwie masz lat?
Ja mam lat tyle, co ten pan, ta pani, tamto dziecko, ty i osiemset razy więcej, a co?
<laughs> To strasznie dużo.
No tak, tak, bardzo dużo.
<laughs> Bardzo dużo. A powiedz, y, Mikołaju, y, czy y, ty jak tak pędzisz tymi saniami, y, to, to ci tak czapki nie zwiewa?
Ja mam czapkę taką magiczną, czarodziejsko-gwiazdkową. Dzięki tej czapce mojemu strojowi ja potrafię się tak szybko przemieszczać z jednego miejsca na drugie w saniach.
A,
Mam takie specjalne urządzenie nawigujące.
nawigują.
Ale o tym ja nie będę opowiadał, bo ja bym wszystko zdradził i by wszyscy wiedzieli, jak to jest, że Mikołaj potrafi prezenty dzieciom dać w ciągu jednego roku.
A właśnie. No właśnie. No dokładnie. Dlatego zapraszamy do kin. Tam można mnie spotkać. Artura oczywiście z Mikołajem w roli głównej. Słuchajcie, są, mamy tutaj już rodziny, które przyszły do konkursu. Zapraszamy do konkursu, słuchajcie.